Witajcie na moim kanale, z tej strony Forestman. Witajcie z łąki. Tak, dzisiaj nie z lasu, tylko z łąki. Wybrałem się na pobliską łąkę. Właściwie obok mojego domu są takie piękne pola, łąki. I wybrałem się w poszukiwaniu ziół jadalnych, ziół roślin jadalnych. To będzie taka jak gdyby druga część, trzecia właściwie część filmu o roślinach jadalnych, dzikich roślinach jadalnych, które możemy znaleźć na polach, łąkach, lasach, w lasach. I żeby pokazać Wam, że naprawdę wiele, wiele roślin jest jadalnych, z których możemy przyrządzić sobie posiłek, awaryjny posiłek nawet. Ale to w następnym odcinku postaram się coś ugotować z tych właśnie takich przygodnych ziół znalezionych, przygodnych roślin znalezionych w polach i łąkach, lasach. <clears throat> A dzisiaj taki luźny spacer właśnie po tej łące, żeby pokazać Wam mniej więcej, które rośliny są jadalne, które spotkam po prostu na mojej drodze tutaj na tej łące. Blisko, blisko mojego osiedla, blisko mojego domu. No i natknąłem się właśnie na pierwszą roślinę, którą można spotkać właśnie na łąkach, w lasach, w bardzo, bardzo dużych ilościach. A mianowicie jest to bluszczyk kurdybanek. Pokażę Wam, jak on wygląda. To jest coś takiego. <clears throat> No takie kwiatki. Listki takie sercowate. No trudno go pomylić z jakąś inną rośliną, ale jest naprawdę bardzo popularna. Następna roślina to nic innego jak róża wielkokwiatowa. Wielkokwiatowa. Tak się zwie. Wiadomo, owoce są jadalne przede wszystkim, ale również młode pędy i liście, takie wyrastające dopiero co z ziemi, nadają się śmiało do jedzenia na surowo. Na surowo, jako dodatek do sałatek i tak dalej. Ale niestety w tym momencie nie będę próbował, bo już są wyrośnięte, więc trzeba poczekać na owoce. Owoce są bardzo smaczne. Jako dodatek, nie wiem, można robić z tego dżemy, konfitury, co tam tylko uważacie. Herbatę. Ale tak jak mówię, teraz musimy poczekać na owoce, bo liście już są zbyt stare, żeby je jeść na surowo. Dobra, lecimy dalej. Tutaj, jak widzicie, mamy babkę lancetowatą. Troszkę już stara, ale spróbuję jakieś młodsze liście tutaj wygrzebać. Jest w całości właściwie jadalna. Liście, jak są stare, no to trzeba troszeczkę je tam przygotować, czyli pociąć drobne, żeby nie było tych włókienek, bo wiecie, babka zawiera takie włókna i przy jedzeniu <clears throat> takie nitki nam powstają.
Ale jak ją się fajnie potnie, można jeść młode liście na surowo, resztę dodać do sałatek, pokrojone oczywiście, zupy wszelkiego rodzaju, dania jakieś tam na ciepło. Z nasion, nasiona jak już są dojrzałe, można zbierać, zemleć na mąkę, dodać do mąki, do wypieku chleba, do zagęszczania zup i tym podobnych rzeczy. Niezmielone można używać, pić z tego wywary, napary, podobnie ma działanie jak polski len. Zaraz właśnie spróbujemy znaleźć jakiś taki młodszy w miarę listek. Niezbyt ładna tu jest, może dalej będzie ładniejsza, ale tutaj mamy jakiś taki listek. Drugi. <clears throat> Troszeczkę go przygotuję. Oczyścimy, żeby nie było żadnych robaczków. I próbujemy. Jaki ma smak? Taki trochę ostry, piekący, ale ogólnie smaczny. Jako dodatek tam do, tak jak powiedziałem, do gotowania zupy jakieś tam, to zawsze jest jakieś tam ziele, zawsze jakieś tam minerały, witaminy. No i pomoże nam to zapchać nieco brzuch. No i co jeszcze? Tutaj widzę, stoję przy tej babce, ale nie może też nam zabraknąć z tego, co tu widzę, koniczyna. Koniczyna, taka normalna koniczyna polna. Wszystkie rodzaje, wszystkie, naprawdę wszystkie rodzaje są jadalne na surowo. Jak i ziele, tak i kwiatki. Dosłownie wszystkie są jadalne. Czy te z białymi kwiatkami, czy te niebieskie, jakiekolwiek. Kwiaty są bardzo dobre, bo są takie słodkawe, bo one zawierają tam te, nie wiem jak to nazwać, nie znam się na tym, to co miód po prostu, no, miodonośne są. A listki? Listki jak najbardziej. No w smaku, no smakuje jak zielsko. Smakuje jak zielsko. A zaraz tu widzę jakiegoś kwiatka. O! Kwiatek akurat tej koniczyny. To on akurat był bardzo młody, ale te większe kwiaty są naprawdę bardzo słodkie. Może nie bardzo słodkie, ale takie słodkawe. To nie jest taki normalny był. Dobra, idę szukać dalej czegoś jeszcze. Czegoś jeszcze na tej łące. Tu niedaleko jest jakiś staw, może tam coś fajnego będzie rosło. Następną roślinką, którą znalazłem, która jest jadalna, młode pędy na surowo, starsze do gotowania, kwiatki również, jest to chaber.
Chaber, normalnie polski chaber jest jadalny. Ja go nie będę tutaj w tym momencie próbował, z tego względu, że znalazłem go na polu żyta. A wiadomo, pole uprawne równa się różnego opryski i tym podobne. Także przypuszczam, że ten chaber, bławatek będzie też spryskany, także na surowo raczej nie zamierzam go jeść. Ale jeżeli coś takiego znajdziecie w szczerym polu, takim nieuprawnym, na pewno będzie dobre. Na pewno będzie dobre i można bezpiecznie go konsumować. Tak jak powiedziałem, na surowo, młode, resztę do gotowania. Kolejna roślina to jest czeremcha amerykańska. Tutaj musimy poczekać na owoce, bo owoce są jadalne jak najbardziej. Na razie są tylko zalążki, kwiatki opadły. Ale co, w naszym takim bytowaniu w lesie, czy tam gdziekolwiek, można użyć, jeżeli nie ma owoców, można użyć gałązek na herbatkę, na napar. Także zamierzam sobie zebrać parę takich gałązek i wypróbuję w domu, jak ona smakuje, bo jeszcze muszę przyznać, że nie piłem. Czeremcha amerykańska. Owoce bardzo dobre, tylko trzeba uważać, jak pestki są zbyt gorzkie, to należy ich w ogóle nie jeść. A tak jest naprawdę bardzo smaczna. Używana bardzo popularnie w cukiernictwie. No, ale zresztą poczytacie sobie sami, jak będziecie chcieli dokładnie tam wiedzieć. Ale w każdym razie ja biorę się za zrywanie paru gałązek i sobie wypróbuję taki napar w domu sobie zrobię i spróbuję, jak to smakuje. I na następnym odcinku powiem wam, jak smakowało. Ale przypuszczam, że będzie bardzo dobre. Zresztą mi wszystko smakuje. No zobaczcie, udało mi się znaleźć też koniczynę łąkową. No tutaj akurat nie ma jej za wiele, <clears throat> ale z ładnym kwiatem. Więc tak, koniczynę można jeść właściwie w całości. Cała roślina nadaje się do jedzenia, mianowicie liście, kwiaty, korzenie. Korzenie po ugotowaniu, liście można jeść na surowo, kwiaty również na surowo. Można z tego zrobić taką słodką herbatkę. No i jak to smakuje? Tak jak wcześniej mówiłem, kwiatek jest taki lekko słodkawy. Taki fajny, roślinny, słodkawy. Listki powinno jeść się młode, jeszcze przed kwitnieniem. Na surowo oczywiście, bo gotowane to można w każdym momencie. No ale są też dobre, no. Są dobre.
Także jak sami widzicie, na naszych polach, łąkach, lasach naprawdę jest mnóstwo roślin, które są jadalne. I zawsze coś z tego można fajnego przyrządzić. Spotkałem też dużo roślin takich leczniczych, co prawda nie jadalnych na surowo. Takich na przykład jak ten jaskier ostry. To jest roślina, no, ma ciekawe właściwości lecznicze. Absolutnie nie powinno się tego spożywać, chociaż niby tam można używać jako warzywo, ale z tym bardzo ostrożnie. Raczej bym nie polecał, bo jest dosyć toksyczna. Jest dobra do wszelakich okładów zewnętrznych, jakieś tam wywary na nerki, na coś tam. Przy przeziębieniach okłady odpowiednio przygotowane na klatkę piersiową jest rozgrzewające, ale z tym trzeba ostrożnie. Raczej nie jeść tego na surowo, nie dodawać raczej do potraw, bo ma dosyć sporą toksyczność. Dobra, idę dalej. Ale sami zobaczcie, gdzie jestem. No. Tutaj są takie pola fajne, a tam już jest osiedle, kościół i tak dalej. Także sami widzicie, wystarczy wyjść z domu i sobie połazić po polach i poszukać właśnie roślin jadalnych. A co tu jeszcze mam? Babkę lancetowatą już wam wcześniej pokazywałem, ale to jest taka bardziej okazała. Zobaczcie, już ładnie kwitnie, liście duże. Liście na sałatkę oczywiście odpowiednio przygotowane, pocięte. A tutaj mamy już kwiaty, niedługo będą nasiona, które będzie można zbierać i używać do jedzenia. Do mąki, bądź zalewać wrzątkiem i pić wywar, napar z tego. Bardzo zdrowe na żołądek, wątrobę i tak dalej. Dobra, idę dalej szukać, co tu jeszcze mi przyroda przygotowała. No i mamy kolejną koniczynę, tym razem koniczyna biała. Piękny zapach. Wąchaliście kiedyś koniczynę białą? Pięknie pachnie. Jak smakuje? No podobnie jak ta łąkowa. Taka lekko słodkawa. No bardzo dobra. No cóż, no tej roślinki nie mogło zabraknąć. A mianowicie szczaw. No któż nie zna szczawiu? Któż nie zna szczawiu, smaku szczawiu? I któż nie wie, co można ze szczawiu zrobić? Najlepsze są takie młode listki. No ja akurat znalazłem takie, no już takie. No ja kocham szczaw, zupę szczawiową uwielbiam.
Wiecie, że taki ogrodowy szczaw jest mniej kwaśny niż taki polny. Także jeżeli ktoś chce, lubi zupę, to najlepiej właśnie z takiego polnego szczawiu. Jest przepyszne. Od dziecka lubiłem tą zupę i tak mi zostało do dzisiaj. Tylko wiecie, jeżeli ktoś ma problem z nerkami, to powinien raczej no, ostrożniej ze szczawiem. Ze szczawiem czy ze szczawikiem zajęczym powinien troszeczkę ostrożniej postępować, bo to ma dużo szczawianów i to jest trochę szkodliwe na nerki. Jeżeli ktoś ma oczywiście problem z nerkami. Ja nie mam i uwielbiam. I kolejna roślinka, kolejna roślinka. I to już chyba będziemy kończyli na dzisiaj, bo za dużo tych informacji. Rzeżucha łąkowa. Rzeżucha łąkowa, rzeżucha polna, to zależy jak to tam nazywa. Zaraz ją zerwiemy. Moment. Rzeżucha łąkowa. Bardzo dobry taki gorzkawy smak. Bardzo dobry taki gorzkawy smak, przypominający raczej rzeżuchę wodną, ale jest w całości jadalna. Na surowo, po ugotowaniu, jak to tam woli. Zaraz będziemy próbować. Tak, lekko taki gorzkawy smak. Lekka cierpkość. Podobnie jak rzeżucha. Jeżeli ktoś lubi rzeżuchę, jadł rzeżuchę, to na pewno mu to zasmakuje. No powiem wam, że dodatek do sałatek no może być nawet, nawet bardzo ciekawym smakiem. Ja kocham rzeżuchę, także dla mnie jest to idealne. Jeszcze raz zobaczcie, jak to wygląda. Bardzo łatwo, bardzo często można spotkać to właśnie na polanach leśnych, łąkach, polach, lasach. No wszędzie, wszędzie dostępne. Tylko trzeba iść i patrzeć pod nogi. A wtedy na pewno znajdziecie. Dobra, tym oto sposobem zbliżamy się do końca tego filmu, bo nie chciałbym was już więcej zanudzać. Także co? Następnym razem widzimy się chyba w lesie, nie? Coś tam ugotujemy właśnie z takich roślin, które tam spotkam po drodze, idąc do lasu. To postaramy się ugotować jakąś zupę. Leśną zupę taką. A na dzisiaj no to byłoby tyle. No i co? No bawcie się dobrze. Bawcie się dobrze. Pozdrawiam serdecznie. Tradycyjna piąteczka poszła. I do zobaczenia.